Cześć, ja dzisiaj z gołą twarzą, bez niczego, dlatego że zapraszam Was na test maseczki, e, ponieważ ostatnio byłam w Rossmannie e, i widziałam taką jakby szafę plastikową, taką <laughs> przesuwaną. W niej zazwyczaj są jakieś takie okazjonalne produkty, w sensie nie takie, które są w standardowej ofercie Rossmanna. E, no i zauważyłam, że była dosyć pusta, ponieważ były dosłownie dwie maseczki na niej zawieszone w tej szafie. No i tak pomyślałam takie, kurczę, no wszystko wykupione, to, to może te produkty tam są dobre. E, no i tak przyglądałam się tym maseczkom. E, jedna <laughs> była ta moja ulubiona Garniera, a druga została taka, która mnie zaciekawiła. Dodatkowo jest taka jakby do mojej twarzy, e, ma dawać efekty, które no może mi się spodobają, więc stwierdziłam, że ją kupię. No jak już kupiłam, <laughs> chciałam przetestować i stwierdziłam, że zrobię to z Wami, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak ta tutaj maseczka się sprawdzi, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Jeżeli będzie światło w tym filmiku szalało, to wybaczcie, ale oczywiście zaczęłam nagrywać i słońce zaczęło wychodzić za chmur, więc za jakiś czas prawdopodobnie tutaj cienie i tak dalej, jakieś promienie słońca <laughs> będzie widać, więc wybaczcie. Ale dobra, przechodzimy do testu maseczki. Na początku oczywiście Wam o niej opowiem, więc jest to maseczka z firmy Frudia Pore Control Reduce Sebum Green Grape Pore Control Mask, czyli oczywiście maseczka w płachcie z ekstraktem z zielonych winogron i tutaj jest jeszcze olejek z nasion, tych w środku. Jest to maska organiczna i piszą tutaj jeszcze, że ta płachta nie ma żadnych kolorów, barwników, jest taka bezbarwna, jakby w sensie, że nie będzie oddawać swojego koloru. A z tyłu mamy tutaj naklejkę po polsku. Frudia Green Grape Pore Control Mask, oczyszczająca, odświeżająca maseczka w płachcie dla cery tłustej na bazie sześćdziesiąt procent ekstra, sześćdziesięcioprocentowego ekstraktu z winogron. Pielęgnuje rozszerzone pory oraz szorstką, matową skórę. Ekstrakt z winogron usuwa zanieczyszczenia, martwy naskórek wyrównuje gospodarkę hydrowolipidową. Tanina nawadnia i oczyszcza skórę, pantenol łagodzi podrażnienie, botaniczna płachta w delikatnym, cielistym kolorze. Piszą, że można stosować do dwóch, trzech razy w tygodniu i oczywiście nie trzeba spłukiwać. I jeżeli chodzi o kroki, to standardowo trzeba na początku oczyścić skórę i ją stonizować, potem nałożyć maskę, pozostawić na dziesięć do dwudziestu minut, usunąć płachtę i nadmiar tej esencji należy wklepać w skórę. Okej, tutaj wszystko. Ogólnie napisy są tutaj takie w jakimś języku azjatyckim, nie wiem, czy to chiński, japoński, koreański, nie wiem, nie mam pojęcia. Ja się nie znam, ale jest to oczywiście naklejka po polsku, więc wiem, jak postępować. Więc ja już nie przedłużam i testujemy. Ogólnie chcę zaznaczyć, że opakowanie jest takie porządne, więc widać, e, za co się płaci. E, jak będę miała maseczkę na sobie, to Wam wszystko opowiem, jak znajdę jakieś informacje w internecie. Teraz już otwieram maseczkę.
Wow! Rzeczywiście, pachnie tak trochę winogronami. Nie jest jakiś mocny, intensywny zapach. Nie jest taki jakby sztuczny, jak w różnych jakichś napojach czy coś w tym stylu. I już widzę, że maseczka jest bardzo mocno nasączona, ponieważ płyn się wydostaje. Więc ja już wyciągam maseczkę. Tak na razie się prezentuje. Sobie odłożę opakowanie. I o, ciekawe, ta maseczka ma zupełnie inną jakby płachtę, w sensie ta płachta jest inna. Chyba? Nie, sorry. To jest taka siateczka ochronna, więc bardzo fajnie. Takie siateczki są spoko, łatwiej się podobno nakłada maseczki w płachcie. Nie wiem. Próbuję tu rozdzielić. <laughs> Czy wy też tak czasem macie, że jak testujecie nową maseczkę w płachcie, to boicie się, że na przykład będzie za mała czy coś? Ja mam często problem tutaj z obszarem pod oczami. Ja mam tutaj lusterko, więc będę spoglądać się w dół. No i nakładam tę maseczkę. Zobaczymy. Ale powiem Wam, że materiał tej maseczki jest trochę inny niż na przykład te maseczki z Garniera, bo ja ich głównie używam, więc będę w miarę bardziej porównać do tamtych, chociaż używam na przykład maseczek ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, te takie z, ze zwierzątkami, więc może nie używam dużo maseczek, w sensie z różnych firm, ale trochę tych maseczek było, więc będę porównać głównie do tych ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i Garniera. I już widzę, że ten materiał jest trochę inny, ale to zaraz Wam dokładnie opowiem, tylko sobie nałożę tę maseczkę, żeby ona już działała i wtedy Wam poopowiadam. Ok, maseczka nałożona. Pamiętajcie, taki moja, moja taka notatka, chociaż nie jestem specjalistą w pielęgnacji, zawsze jak macie maseczki w płachcie, to właśnie tak do, dociskajcie, żeby nie było takich bąbli powietrza, e, ponieważ wtedy Wam lepiej przylega maseczka i ma możliwość działania. Gdzieś to wyczytałam, więc no, ja pamiętam. Na przykład jak macie wałki takie do masażu twarzy, to też można sobie pomasować, jest wygodniej. Więc właśnie tak się prezentuje maska. Rzeczywiście nie ma żadnych barwników i tak dalej, jest taka jakby normalna. Zapach jest dosyć przyjemny, ale nie jest mocny, więc myślę, że tak nie będzie przeszkadzał. Jak mówiłam, ta płachta jest trochę inna, bardziej taka porowata. Ona ma takie jakby w sobie trochę dziurki. No, takie... Nie jest taka idealnie gładka, jak na przykład te maseczki z Garniera, chociaż w sumie ze Skin siedemdziesiąt dziewięć ta płachta też nie jest taka e, porowata jakby, e, że są takie gładziutkie. Jeżeli chodzi o nasączenie, to jest w sumie dosyć standardowo. Ten płyn z opakowania, co tutaj miałam, Ten płyn z opakowania, tutaj jak otwierałam, wydobywał się trochę, ale generalnie jest dosyć tak standardowo nasączona. W sensie tego płynu jest tak jak mniej więcej w tych innych maseczkach, co mówiłam, że używałam. Teraz poszukam sobie w necie informacji o tej maseczce, czy to cena, czy jak jest dostępna i tak dalej, i za dziesięć minut do Was wrócę. Ok, trochę czasu minęło, maseczka mi posiedziała trochę na twarzy, jednak zanim ją e, zdejmę, e, to przeczytałam trochę informacji, które znalazłam w internecie, udało mi się, e, chociaż nie ma tego za dużo. E, ja szczerze nie słyszałam o tej firmie, e, tej firmie Frudia wcześniej kiedykolwiek, nic nie widziałam e, z ich firmy, e, więc też dlatego chciałam głównie przetestować tę maseczkę e, i mnie zaciekawiła, więc tak. Ogólnie oczywiście to jest marka kosmetyczna i oni mają całą serię tą Green Grape Pore Control i na przykład jest krem, serum, e, ta maseczka i to jest e, chyba żel jeszcze. I generalnie można na przykład dostać e, na Cocolicie jakiś krem, w Douglasie serum, e, na make up kropka p l można kupić tę maseczkę, którą właśnie testuję i chyba tylko tam, w sensie jeszcze można na przykład na Amazonie e, zamówić. W Minty Shopie na przykład jest dostępny e, peeling, sorry, to nie był żel, tylko peeling e, z tej serii. E, I no jakby na razie tylko tyle znalazłam. E, jeżeli chodzi o samą maseczkę, to na przykład na make up kropka p l, e, gdzie jest dostępna, kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt osiem. Ja już kompletnie nie pamiętam, ile zapłaciłam za tę maseczkę, w sensie nawet chyba nie patrzyłam na cenę wtedy, e, więc wybaczcie. Ale wydaje mi się, że no właśnie mniej więcej w okolicach piętnastu złotych kosztowała, bo wątpię, żebym wydała więcej niż dwadzieścia złotych na maseczkę. I jeżeli chodzi o jakieś opinie w internecie, to widziałam jedną, <laughs> e, więc no te produkty nie są jakieś takie popularne chyba. E, I no i tyle, no. Głównie są opisy tego produktu. Więc tak, minęło około jakieś piętnaście minut, więc będę już zdejmować maseczkę. E, ona mniej więcej zaczęła już wysychać, chociaż nie wyschła cała. E, ja mam zawsze tak, że tutaj pod nosem, na wardze, mi najszybciej wysycha, bo oczywiście oddycham, e, więc to uznaję trochę jako wyznacznik, ale generalnie, generalnie maseczka nie jest jeszcze e, wyschnięta tak naprawdę, ale będę już zdejmować, ponieważ producent napisał, że od dziesięciu do dwudziestu minut trzymać e, tą maseczkę powinniśmy na twarzy, więc ja już zdejmuję. No i zobaczymy. Przyjrzę się skórze. Okej, sorry, w ogóle e, <laughs> zapomniałam, żeby zmyć nadmiar tej esencji, e, ponieważ ja zawsze z maseczek, e, jak w płachcie właśnie, zostaje mi ta esencja na twarzy, to ja ją zmywam wodą, ponieważ zauważyłam, że kiedy ten nadmiar wklepuję w twarz, nie uzyskuję takiego fajnego efektu e, działania tej maseczki, e, jak kiedy zmyję tę esencję. I robiłam to przy różnych maseczkach, więc poszłam szybko zmyć wodą i teraz się <laughs> przyjrzę mojej skórze. Więc e, jeszcze raz sobie przeczytam tutaj, co producent obiecuje. Więc Maseczka ma pielęgnować rozszerzone pory i szorstką, matową skórę. Oczyszczająco, odświeżająca maseczka. Ma łagodzić podrażnienia, e, nawadniać i oczyszczać skórę. Trochę to dziwne dla mnie, ale okej. Ma usuwać zanieczyszczenia. Więc tak, przyglądając się skórze. Jeżeli chodzi o pory, to nie widzę dosłownie żadnej różnicy. Nie są ani zwężone, ani jakoś, nie wiem, bardziej tak mm, rozszerzone czy coś. Chociaż na czole to jest po prostu tragedia. Moja skóra teraz nie jest w najlepszym stanie. W szczególności skóra na czole się zbuntowała i stwierdziła, nie będę ładna. I miałam nadzieję, że ta maseczka troszeczkę pomoże, ale jak patrzę, to te wszystkie niedoskonałości tak jakby bardziej wyszły i bardzo widać, w szczególności jakieś te zaczerwienienia, jakie mam, to bardzo je teraz widać. Ogólnie skóra no jakby nie jest czerwona, nie jest podrażniona, ale jest spięta i nie chodzi o takie, taką jędrność skóry, tylko jest spięta jakbym, nie wiem, mega oczyszczającym żelem umyła twarz i, i nie nawilżyła. Co rzadko mi się zdarza, ponieważ ja mam skórę na policzkach normalną, mocno przetłuszczającą się na nosie i szczerze dawno nie miałam takiego uczucia na skórze yy, jak teraz. Yy, no nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić, bo ani skóra nie jest nawilżona, ani nie czuję, żeby była jakaś oczyszczona. Pory ładnie nie wyglądają. No nie wiem, mo- może bardziej będzie widać efekt tej maseczki na długą metę, w sensie na przykład jutro, pojutrze, bo wiecie, ma jakby redukować produkcję sebum. No nie wiem. Um, jak widziałam tą jedną opinię w internecie, co wam mówiłam, to ktoś napisał, że um, wysypało tę osobę na czole następnego dnia. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo już mam zły stan skóry, więc no. No nie wiem, jakby dawno nie byłam tak rozczarowana maseczką. Eee, owszem, na moim kanale jakby głównie pokazuję, jak robię test maseczek, to wychodzi, że są beznadziejne, chociaż nie wiem, chyba to jest w ogóle jedna z najgorszych maseczek, jakie używałam i niestety z przykrością muszę stwierdzić, że no nie mi się nie spodoba ta maseczka i daję kciuka w dół. Eee, a szkoda. Miałam nadzieję, że sprawdzi się fajnie, bo była, wiecie, taka fancy, e, że bardziej taka koreańska pielęgnacja, tym bardziej, że to są jakieś takie azjatyckie, azjatyckie znaczki. Um, no zapach ma bardzo fajny, sama w sobie maseczka jest spoko, jakby bez problemu się nakładało. E, dodatkowo tu jeszcze mam, miała tą siateczkę, takie zabezpieczenie. E, generalnie jakby sama ta płachta była taka e, inna niż większość. E, na początku wydawała się spoko i, i jak ją nakładałam, miałam takie duże nadzieje, że rzeczywiście jakikolwiek efekt zobaczę. Jednak tutaj nie. I jeszcze jest zadziwiające to, że ja zazwyczaj po użyciu jakiegokolwiek produktu pielęgnacyjnego mam taki jakby zdrowy glow na twarzy, w szczególności nos albo na szczytach kości jarzmowych. Tak skóra mi się tak świeci, jakbym, nie wiem, nałożyła taki mega ładny rozświetlacz czy coś, coś w tym stylu, w sensie tak się świeci, jest taka ładna po prostu. Czy to użyję żelu, czy peelingu, czy zazwyczaj jakiejkolwiek maseczki, to przez jakiś czas mam tutaj taki ten glow. A tutaj dosłownie nic nie mam, w sensie skóra w ogóle mi się tu jakoś nie świeci, czy coś w tym stylu. Ona jest taka spięta, taka jakby matowa, jakbym nałożyła puder na twarz. No nie wiem. Niestety nie sprawdziła mi się. Myślę, że mogłabym powiedzieć, że mogą to przetestować osoby raczej tylko z tłustą skórą, bo nawet zmieszaną obawiam się, że może się nie sprawdzić. Osoby z suchą skórą lepiej niech tej maseczki nie dotykają. Oczywiście pamiętajcie, że każdy ma inną skórę, u każdego może się sprawdzić inaczej, więc pamiętajcie, że to, co ja testuję, to być może u Was może się wydarzyć, ale nie musi. Pamiętajcie o tym. Więc to jeżeli na przykład używaliście tej maseczki i to jest Wasza ulubiona maseczka, luz, niech tak będzie, używajcie, bardzo fajnie. Jednak mnie się nie sprawdziła. E, jakby ten test ma pokazać, że coś się na przykład u mnie sprawdziło lub nie sprawdziło i że na przykład na co warto uważać, e, ale oczywiście u każdego nie zawsze są takie same efekty. Więc tak, to wszystko z tego <laughs> filmiku. E, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej testów, czy to maseczek, czy jakichś innych produktów, to dajcie znać w komentarzach, albo na przykład jeżeli macie propozycję na jakiś konkretny produkt. <laughs> I już z wychodzącym znowu słońcem zza chmur się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!